Reprezentacja Anglii od lat słynęła z wybitnych napastników. I choć podczas kariery Wayne'a Rooneya nie udało się, by futbol powrócił do domu, wielu uważa go za najlepszego w historii napastnika reprezentacji synów Albionu. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Od jakiegoś czasu nie pojawiały się materiały o żadnym angielskim piłkarzu, więc dzisiejsze nazwisko bohatera odcinka jest idealnym, by ten bieg wydarzeń zmienić. Zanim jednak posłuchacie ciekawostek o Rooneyu, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i zostawiajcie komentarze pod odcinkami z kolejnymi nazwiskami. Lista pomysłów, które zostawialiście do tej pory, topnieje, a legend wciąż jest mnóstwo. Wayne Rooney to były napastnik mierzący 176 cm wzrostu, urodzony 24 października 1985 roku. Największymi sukcesami Rooneya było 5 tytułów mistrza Anglii z Manchesterem United, Liga Mistrzów, Liga Europejska oraz Puchar Anglii z Czerwonymi Diabłami. Karierę seniorską rozpoczynał w 2002 roku w barwach Evertonu. Po 2 latach przeniósł się do Manchesteru United, gdzie spędził 13 lat. Następnie w 2017 przeszedł ponownie do Evertonu. Po roku trafił do DC United, a w 2019 do Derby County, gdzie 2 lata temu zakończył karierę. W reprezentacji Anglii grał w latach 2003-2018 i w 120 meczach strzelił 53 bramki. A teraz ciekawostki. Zanim trafił do Evertonu, Rooney zachwycał w piłce dziecięcej. W 2 sezonach z rzędu jako 8- i 9-latek strzelał kolejno 72 i 99 bramek w sezonie. Mając 10 lat wreszcie trafił do Akademii Evertonu i tam również regularnie strzelał, zdobywając 114 bramek w 29 meczach dla drużyn do lat 10 i 11. Jako 15-latek grał już dla zespołu U19. W wieku 16 lat Wayne Rooney otrzymał ofertę gry dla innej reprezentacji. Ze względu na pochodzenie jego ojca zaproszono go do gry w kadrze Irlandii. Jednak od razu odmówił ze względu na swoje przywiązanie do Anglii. Po strzeleniu bramki Arsenalowi w wygranym 2-1 spotkaniu 19 października 2002 roku stał się najmłodszym w historii Evertonu strzelcem gola w Premier League, jednocześnie przerywając serię 30 spotkań bez porażki kanonierów. Niecałe 3 tygodnie wcześniej Rooney zdobył co prawda 2 bramki w spotkaniu z Wrexham, ale było to spotkanie pucharowe EFL Cup.
Zamiast do Manchesteru United, Rooney miał trafić do Newcastle. Jednak w ostatnim momencie to oferta Czerwonych Diabłów okazała się być dużo korzystniejsza. Choć dyrektorzy United na początku nieprzychylnie patrzyli na płacenie 27 milionów funtów za 18-latka, szybko przekonali się do niego, gdy w debiucie 28 września 2004 roku w Lidze Mistrzów przeciwko Fenerbahce ustrzelił hat-tricka i dołożył do niego asystę. W wieku 18 lat i 335 dni Rooney został najmłodszym strzelcem 3 goli w meczu Champions League. Na przestrzeni swojej kariery Wayne miewał problemy z dyscypliną, tak jak choćby we wrześniu 2005 roku, kiedy to po otrzymaniu żółtej kartki zaczął ironicznie bić brawo sędziemu, za co otrzymał czerwoną. Jednym z najgorszych meczów Rooneya w karierze było natomiast spotkanie ćwierćfinałowe Mistrzostw Świata 2006 w Niemczech, kiedy w spotkaniu z Portugalią otrzymał czerwoną kartkę po faulu na Ricardo Carvalho, a głównym zwolennikiem pokazania przez sędziego czerwieni był klubowy kolega Rooneya Cristiano Ronaldo. We wrześniu 2006 roku Rooney został oskarżony przez swojego byłego trenera Davida Moyesa o oszczerstwa po tym, jak tabloid Daily Mail opublikował fragmenty autobiografii Rooneya, w których ten oskarżał ówczesnego trenera Evertonu o wyjawienie publicznie powodów odejścia Anglika z klubu. Po 2 latach i sprawie sądowej Rooney przeprosił Moyesa za fałszowanie prawdy, a po latach pracowali wspólnie w United. To nie był jedyny problem z prawem Rooneya. W 2017 roku jako piłkarz Evertonu został zatrzymany za jazdę pod wpływem alkoholu. Skierowano go na prace społeczne i zabrano prawo jazdy na 2 lata. A zaledwie rok później w Ameryce został ukarany grzywną za picie w miejscu publicznym oraz publiczne używanie wulgaryzmów. W 2010 roku Rooney był bliski opuszczenia Manchesteru United po konflikcie z Sir Alexem Fergusonem. Obaj potwierdzili nawet publicznie, że angielski napastnik opuści klub. Tak się jednak nie stało, gdyż ledwie kilka dni później Rooney wynegocjował dla siebie prawie trzykrotną podwyżkę i podpisał nowy kontrakt. Zaledwie 3 miesiące później Rooney strzelił jednego ze swoich najpiękniejszych goli w karierze, jeśli nie najpiękniejszego, strzelając po dośrodkowaniu przewrotką w 78 minucie derbów Manchesteru przeciwko ekipie City. Trener Ferguson stwierdził później, że to najpiękniejszy gol w historii strzelony na Old Trafford.
Wayne Rooney zasłynął zarówno jako wybitny napastnik, ale również asystent. Świadczyć o obu faktach mogą dwa spotkania w barwach Manchesteru United. 23 stycznia 2010 roku po czterech bramkach Rooneya Czerwone Diabły pokonały 4-0 Hull City w meczu Premier League. A 27 listopada 2013 roku w wygranym 5-0 meczu Champions League przeciwko Bayerowi Leverkusen zaliczył on 4 asysty. Jest najlepszym w historii strzelcem w Manchesterze United, drugim najlepszym strzelcem w historii Premier League i trzecim najlepszym asystentem w lidze angielskiej. W reprezentacji Anglii z 53 bramkami był najlepszym strzelcem, dopóki nie wyprzedził go Harry Kane. W ostatnim meczu kwalifikacji Euro 2012 Rooney otrzymał czerwoną kartkę za faul na Czarnogórcu Miodragu Dzudowiciu. UEFA zawiesiła go na 3 mecze, pomimo zadośćuczynienia napastnika. Wówczas za Rooneyem wstawił się również sam Czarnogórzec, dzięki czemu kara ostatecznie skrócona została do dwóch pierwszych meczów grupowych na mistrzostwach. Pomimo występów na trzech różnych mundialach w 2006, 2010 i 2014 roku, dopiero na tych ostatnich Wayne Rooney strzelił swoją pierwszą i jedyną bramkę na Mistrzostwach Świata w przegranym 1-2 spotkaniu z Urugwajem, po którym Anglicy pożegnali się z turniejem już na etapie fazy grupowej. Co bardzo ciekawe, w reprezentacji Anglii jest rekordzistą pod względem ilości wykluczeń. Dwukrotnie schodził z boiska z czerwonymi kartkami. Co jest jeszcze ciekawsze, dzierży ten rekord wraz z innym legendarnym piłkarzem, Davidem Beckhamem. Z trzema piłkarzami w swojej karierze Rooney rozegrał ponad 300 spotkań. Byli to Michael Carrick, Rio Ferdinand oraz Patrice Evra, z którymi grał w Manchesterze, a z dwoma pierwszymi rzecz jasna również w reprezentacji. 3248 minut w 44 meczach Rooney rozegrał wspólnie z Tomaszem Kuszczakiem. W Derby County występował z innymi Polakami. 6 meczów zagrał wspólnie z Kamilem Jóźwiakiem, a w jednym wystąpił na boisku z Krystianem Bielikiem. Rooney aż trzykrotnie na przestrzeni swojej kariery zdobywał bramki z własnej połowy, czyli z ponad 60 metrów. Ten ostatni, najbardziej pamiętny gol padł dla DC United 27 czerwca 2019 roku. Piłka nożna to nie jedyny sport, jaki Rooney uprawiał w swojej karierze. Amatorsko próbował również boksu i co jakiś czas zdarza mu się jeszcze wchodzić treningowo na ring.
Oprócz klubów, w których występował, Wayne Rooney jest również kibicem Celticu Glasgow. Co ciekawe, mógł w nim pracować jako trener, gdy po udanym początku kariery trenerskiej w Derby County był kandydatem na objęcie tego stanowiska po rezygnacji dotychczasowego trenera Celticu, Neila Lennona. Rooney nie skorzystał z tej możliwości, czego pewnie może żałować, gdyż zarówno jemu, jak i Derby County zaczęło iść bardzo źle, a ostatecznie spadli z Championship. Jestem bardzo ciekaw, jakie są wasze ulubione wspomnienia związane z Łazą. A może macie jakąś swoją ulubioną bramkę, nie będącą tą słynną przewrotką? Napiszcie o tym w komentarzach. Subskrybujcie kanał po więcej ciekawostek i zostawcie łapki w górę, jeśli wam się podobało. Tymczasem ode mnie to tyle. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.